Hej kochani, dzisiaj, nagry- e, dzisiaj będę nagrywała, e, jak grać e, w mm, Horse Valley. W, op- e, w opisie będziecie mieli dokładną nazwę, jak się ta gra nazywa. I dzisiaj będziemy sobie grali w Horse Valley i pokażę wam się e, dzisiaj, jak gra się i w ogóle. Dobra, to jest mój konik. Ja mam mm, konika chłopca, bo nie wiem, czemu nie mam dziewczynki. Kupiłam sobie po prostu chłopca. E, teraz będę wam z moim konikiem. Poznajcie Maloxy, jest samcem. E, dobra. Mm, będziemy chodzić po kolei i będę wam pokazywała, co i tak trzeba w tej grze wiedzieć. Okej, tutaj się myje konia, oczywiście. Tutaj się kąpie konia, tu się czyści kopyta, tu się wyczyszcza kopyta. No i tu są dwie kabiny, bo czasami jedna jest zajęta. <clears throat> Dobra, e, zostawię na, na chwilkę konika tutaj. E, tutaj... Mm, tutaj jest miska dla kotka, a tutaj są dni, po prostu dni i kalendarz. Dobra. Biorę sobie mojego konika i idziemy sobie dalej. Oj, czekajcie. Kurde, co jest grane? A poczekajcie. Tutaj jest takie, e, poznajcie dwa kotki, nie wiem gdzie, o, tam są dwa kotki. Tu jest Oreo, możecie go głaskać ile chcecie, on jest bardzo wdzięczny za głaski. E, tutaj jest Oli, więc też możecie go głaskać. I Mango. Nie wiem, czy są jakieś jeszcze e, kotki. Widziałam tylko Oli, Mango i Oreo. Dobra, ja później dam e, pić, e, pić konik, e, konikowi. Będę was po prostu odprowadzała. Tutaj są kabiny. Jak chcecie położyć ko konia spać. Oj, poczekajcie. Wejdę do mojej tej i pokażę wam, jak położyć konia do, e, do spania. Idę sobie do tej mojej tej. I jak chcecie, jak chcecie ułożyć, to po prostu w to klikacie i on się kładzie spać. Jak chcecie go obudzić, to klikacie obudź. Dobra. Ja idę swoim konikiem. Tutaj, tutaj macie, po prostu możecie sobie zdobywać punkty, możecie y, tresować konika. Tutaj są takie te slalomy. E, zaraz wam wszystko pokażę, co i jak. Tutaj, tutaj też się trenuje konia. Tutaj, gdzie są takie płoty, tutaj się trenuje konie. Tam dalej też, tam się skacze, jak widzicie. Tam się skacze i trenuje się, żeby wysoko skakał. Tutaj się kupuje koniki.
Jakie chcecie. Niektóre są drogie, więc no, na przykład ja kupiłam, no. Niektóre są drogie, na przykład za, za dziewiętnaście tysięcy, za trzydzieści osiem tysięcy, za dziewięć tysięcy, no tak około trzydzieści osiem, za dziewięć. Ja kup, ja, e, ja sobie wybrałam o tego, nie, ja sobie wybrałam takiego, o, białego, tam gdzie jest, to ja sobie wybrałam tego i sobie kupię, jak będę miała dziewięć tysięcy. On jest taki śliczny. Ja sobie go kupuję. E, dobra, no i teraz idę wam pokazać dalsze te, co tutaj się w grze dzieje. O, o. Tutaj możecie, e, pojawiają się konie, konie nowe. Dobra, ja będę chyba jeździła na koniku, bo jak widzicie, mam takie, jakby takie coś. Ja wam to wszystko powiem, gdzie to kupić. Dobra. Pokażę wam teraz, gdzie nalać wodę. O! Ła! Kurde, wyleciałam w to. Dobra. Zatrzymujemy swojego konika. Tutaj sklep z zabawkami. Możecie sobie wejść i możecie sobie coś kupić. Na przykład takie coś. Takie coś. I możecie sobie kupić tutaj takie akcesoria, o takie. No. Możecie sobie kupić jakieś takie akcesoria. Dobra, idziemy dalej. Oj. Dobra, czekajcie. Idziemy sobie dalej, pokażę wam, gdzie nalać sobie... A, to nie tutaj. Przepraszam, to nie tutaj. Co tutaj jest? O, kurde, no znowu. Dobra, wychodzimy z tego. Nie wiem, co to jest w sumie, bo nigdy tutaj nie byłam. Idziemy sobie. Tutaj są jakieś takie sklepiki, będziecie mogli za, za supermarkety i tak dalej. Dobra, ja idę sobie do stajni.
O kurde, gdzie ja jestem? Poczekajcie. Wrócę do tego i zaraz wrócę po prostu. Dobra, jestem. Teraz wam pokażę, gdzie, e, gdzie wziąć siano i w ogóle takie rzeczy. Idziemy sobie. O, dobra. <laughs> Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Muszę... Gdzie ty włazić, koniu jeden? Jezus Maria, gdzie on łazi? Dobra, zejdę z konika mojego. Tutaj możecie wziąć siano dla konia, wtedy, mm, wtedy będziecie mieć po prostu, jak, jak macie za full, jak nie możecie wziąć siana, to schowacie sobie jakieś takie, no, i klikacie we siano i tym sianem karmicie konia swojego. No, dobra. Wezmę sobie jeszcze na zapas jedno siano. Dobra. Teraz wam pokażę, gdzie można wodę napełnić dla konika, bo mój bardzo chce pić, więc idziemy mu nalać wody. E, tutaj musicie... E, tutaj jest taki budynek i musicie właśnie szukać tej takiej jakby sta, jakby takiej stajenki. O, tam widać taką stajenkę, widzicie? O tam. E, dobra. Idziemy do tej stajenki. O, Reo wszedł. Dobra. I teraz nalewamy konikowi wodę. Musicie mieć takie wiadro. Dobra. No i dajemy konikowi, żeby się napił. Dobra. No i możecie sobie... <clears throat> Ja sobie kilka taks, tasków porobię, żeby wam pokazać, jak, co, jak tutaj się robi te taski. A po prostu... Dobra, wejdę sobie tam, na te skakanie. Bo tutaj trenujecie konia, żeby, żeby ten, żeby był silny, szybki i no wiecie, tutaj się trenuje swojego konia. Tutaj, gdzie macie takie gwiazdki, to musicie ten, skakać. To wam punkt nalicza. I wtedy koń jest albo szybszy, albo silny. Zależy, do jakiego tasku pójdziecie. No i to w sumie wszystko z mojej strony. To jest mega fajna gra na rozwijanie swojego konika. Nie no, mega ta gra jest w sumie. Oj, siu, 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 siu. Jeśli wam się podobało, dajcie superowe łapeczki w górę i subskrybujcie mój kanał. Oczywiście po więcej takich filmików z graniem.
Ogólnie to by było na tyle. Chciałam wam tylko pokazać, jak się tutaj gra i w ogóle. No. Te macie taski, musicie je wykonywać. Później i za te taski, mm, za te taski właśnie dostajecie sobie monety, które możecie albo kupić sobie konia, albo kupić mu akcesoria nowe. Więc <clears throat> no. A tu tam dalej możecie sobie gdzieś iść. Możecie sobie iść tam, tam dalej jest taka karuzela. Możecie sobie tam iść. Możecie też brać udziału w udział. No tutaj, tutaj są ogólnie jakieś domki. No to są po prostu domy. Możecie sobie też stworzyć dom, jak chcecie. To jest akurat mój dom. No i to wszystko z mojej strony i myślę, że będziecie grać w tą grę. Następnym razem będziemy grać w inną grę, więc czekajcie i subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić, jak gram. Ok, to było na tyle, więc widzimy się w następnym filmiku i pa pa!